Morawiecki rzuca flesza i wchodzimy. Dawaj.
Czekamy na flesza. I otwieram.
Poszedł, dawaj. Minus.
Na dół.
Dół.
Minus.
Dobra, Max, zamykaj.
Sorry.
Au. Au.
Mamy chyba cywila.
Minus.
Zero, kurwa!
Pięknie, kurwa.
No właśnie chujowo.
Ej, ale wyszło.
Jeszcze sobie przycupnął, kurwa, i siedzi zadowolony.
Wracam do kwatery. Czy coś się dzieje?
Zamknięte.
Breaching. Będzie potrzebny.
No, a kaczka nie ma?
Nie.
No to wypierdol.
Dziękuję. Minus. Gdzieś na daleko jest. Flash, flash, daj. Na długiej, po długości.
Prawe jest.
Tak. Musisz?
Co tu się odjebało?
No piękny artyzm zrobiłem, no.
U mnie to wygląda jak serduszko.
No troszeczkę tak.
Wiesz co, ma taki subtelny wyraz, taki, nie wiem, przemijanie.
Dwóch padło.
Minus.
Och!
O, co to było? No dwóch naraz z nią. Ui! Minus. <laughs> Jestem. Jak wyrzuciło moją broń. Tak powinno być. Wow! <laughs> Maksim! Maksim, Maksim, Maksim!
Solo zejdź, nie wygłupiaj się.
Jest dwóch. Uwaga.
O. O kurwa.
I Sigma, elegancko.
Kurwa.
Ej, kolego.
Ostatni pocałunek. To otwarte drzwi
Cywila, jak prowadzisz cywila, to widzisz cywila, to nie waż do niego konia.
Czekaj, to ja...
Najpierw się w pomieszczenie. Cześć, baza.
Ta...
La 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 la.
Nakurwiaj, nakurwiaj! Dobrze!
Dobrze, to dobrze, Tadeuszu. Dobrze.
Czekaj.
To cywil jest!
Trudno!
Ja... To już nie.
Ale tam kobieta biegła, widzę, <laughs> nakurwiają we czterech do niej.
Jakby tutaj była ściana po lewo, przez ciśnienie może by wyjebało.
Ale serwer padł?
Nie.
Słyszę skradający się ich.
No,
Na schodach chyba będzie granat przyczepiony.
no jest pułapka, jest.
No to chuj. Wystrzelisz to?
Mogę. Oj, wyjebał się też.
O!
Jazda.
Na lewo uciekł. Strzeli mnie. Cofam się.
Minus.
Minus jest.
Bandaż.
Wyprzedzę cię. Dobra, dajcie flesza i wchodzimy na po krzyżu z sorem.
Tylko chwila, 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 nie wejdźcie. Wejdźcie, ja kontroluję kolejne schody, wejdźcie. I rzućcie im po krosie.
Zostaje. O kurwa!
Mówię, to nie ma sensu.
Weź tam przejmij. Dobra.
Minus.
Dobra, musimy coś zrobić, bo jesteśmy w takiej piździe tutaj, że...
No na prawo idź.
O! Zabiłem.
O, ładnie.
Ja pierdolę. To flash jest.
No widzę właśnie.
Dobrze. Moją.
Daj.
Minus.
Aha!
No. I lagująca. O!
What the fuck?
To!
To wysadzę od tego.
Jaka pułapka.
Została wieża i piwnica.
Poczekaj, Soro.
Dawaj, idź, dawaj na wieżę.
Idziemy sobie to i wejdziemy.
Tam solo zrobić wieżę, my to poczekamy. Wejdź.
No jak trafisz?
Poczekaj, jeszcze raz. Stąd mnie nie jebnie.
A jednak.
To!
Mam klipa na to. Aha.
Co tu się stało? Jak to się stało niby?
Pułapkę wszedłeś.